Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test dwóch nowości drogeryjnych, które udało mi się ostatnio upolować w drogerii Rossmann. W moich drogeriach, w drogeriach w mojej okolicy tych konkretnych produktów nie widziałam, ale byłam ostatnio w Warszawie w Złotych Tarasach, weszłam sobie do Rossmanna i okazało się, że są. Mowa tutaj o jednym z dwóch nowych podkładów od Bielendy. Jest to Blur Effect Fluid wygładzająco-napinający. Drugi z nich, czyli taki niebieski podkład Blue Matcha, już na kanale testowałam i był bardzo fajny, a kosztował no, na promocję jakieś piętnaście złotych, zresztą podobnie jak ten, także mam nadzieję, że ten też będzie spoko. Oczywiście zaraz się o tym przekonamy. I do tego kupiłam jeszcze korektor od Lirene, jest to Satin Concealer, pielęgnujący korektor rozświetlający. Mamy tutaj witaminę C, mamy kwas hialuronowy oraz witaminę E. Zapowiada się bardzo ciekawie, ten korektor również był na promocji i kosztował jakieś osiemnaście złotych, także mamy tutaj takie typowe tanioszki drogeryjne. No i dzisiaj sprawdzimy, jak to będzie na skórze wyglądało i czy warto się nimi zainteresować. Zaczynamy sobie od podkładu Bielenda Blur Effect. Mamy tutaj trzydzieści gramów i podkład kosztuje w cenie regularnej dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także jest to bardzo niska cena, biorąc pod uwagę, że w tym momencie w drogerii są podkłady po dziewięćdziesiąt, a nawet i po sto złotych. Patrz, nowy podkład z L'Oreala, także bardzo fajna, niska cena. A dodatkowo mamy w tym momencie promocję i kosztuje on piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ma być to wygładzająco napinający fluid do twarzy, który zapewnia efekt idealnie gładkiej i nieskazitelnej cery. Aksamitna konsystencja doskonale stapia się ze skórą, nadając jej jedwabistą gładkość oraz zdrowy, naturalny blask z subtelnym satynowym wykończeniem. Fluid wygładzający redukuje widoczność niedoskonałości i drobnych zmarszczek, odpowiedni dla każdego rodzaju skóry. Nie mamy tutaj po pierwsze informacji, jakie to będzie krycie, także zaraz się o tym przekonamy, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. A po drugie, nie ma tutaj obietnic dotyczących trwałości. Jeśli chodzi o tego typu podkłady, no to one zazwyczaj trzymają się po prostu ok, sześć osiem godzin. Bielenda Blue Matcha właśnie taką trwałość miał, trzymał się spoko, utrzymywał się ładnie sześć siedem godzin, później się trochę wycierał, trochę się wyświecał, no ale są to podkłady po kilkanaście złotych, także nie ma co tutaj oczekiwać cudów. Jeśli chodzi o kolorystykę, mamy trzy odcienie. Ja wybrałam sobie kolor zero jeden Light. Niestety w Rossmannie, w którym kupowałam te podkłady, nie było testerów, także kupiłam go w ciemno. No ale niestety podkłady z Bielendy czasem oksydują, także stwierdziłam, że wolę kupić jaśniejszy odcień i ewentualnie troszkę się przybrązowić, niż kupić ciemniejszy, no i później kombinować, żeby to rozjaśniać. Podkład jest zabezpieczony taką mini folią, także to jest super. Mamy pewność, że nikt nam go wcześniej nie otwierał, nie testował. No i zobaczmy, jak ten odcień będzie wyglądał. Jest dosyć żółty.
Ale myślę, że da się to ograć, jeżeli ładnie się wtopi, to powinno być ok. No co prawda jest jak dla mnie też dosyć jasny, nie wiem, czy nie będzie za jasny, ale to wszystko zależy od tego, jak będzie się zachowywał na skórze, czy może delikatnie zoksyduje, czy jednak nie. Także zaraz go nałożę, no i się o tym przekonamy. Formuła tego podkładu jest bardzo przyjemna, kremowa, ale dosyć lekka. Trochę przypomina mi on podkład Bielenda Blue Matcha, ale jak dla mnie jest minimalnie lżejszy. Tak wygląda po rozprowadzeniu. Wydaje mi się, że krycie będzie raczej lekkie w stronę średniego. Będzie to taki podkład dzienny na co dzień, nie na imprezy, kiedy chcemy jednak tej trwałości, kiedy chcemy, żeby podkład utrzymał się dłużej. No myślę, że będzie to raczej dzienniaczek. Na swatchu wydaje się, że wykończenie będzie lekko rozświetlające, bo ten podkład odbija światło, ale na pewno nie jest to taki bardzo mokry efekt. No także jest to taka klasyczna satyna, to co obiecuje producent. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. Przechodzę do aplikacji, standardowo nałożę podkład na połowę twarzy, żebyśmy zobaczyli efekt przed i po, żebyśmy go sobie porównali. Rozprowadzę podkład palcami, potem doklepię zwilżoną gąbeczką. Podkład ma faktycznie delikatnie żółty kolor i jest dla mnie troszkę za jasny, ale jak możecie zobaczyć, od razu po wprowadzeniu w skórę, od razu po nałożeniu, on się bardzo ładnie wtapia. Po pierwsze, te żółte tony zaczynają troszkę znikać, a po drugie podkład minimalnie oksyduje, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Myślę, że widać to również na swatchu. Może wycisnę troszeczkę tego podkładu, żebyście mieli porównanie. Tak wygląda świeży swatch, tak wygląda podkład, który już troszkę na skórze leży, także ta różnica jest widoczna. Podkład minimalnie oksyduje. Powiedziałabym nawet, że w moim przypadku to delikatne ciemnienie jest plusem, bo ten podkład ładnie się dopasował, no i praktycznie w ogóle się nie odcina. Krycie, tak jak myślałam, jest lekkie. Może da się go troszeczkę zbudować. Zaraz zobaczymy. Dołożę sobie go tutaj i sprawdzimy, czy on się fajnie na siebie nałoży. Ale jeśli chodzi o taką pierwszą cienką warstwę, to krycie zdecydowanie jest lekkie, takie typowo dzienne. Myślę, że wygląda to całkiem spoko. Ten podkład ma wykończenie satynowe, ale naprawdę mega subtelne. On się mocno nie błyszczy. Mam wrażenie, że na początku wygląda na mocniej rozświetlający, a jak troszkę na skórze poleży, to to wykończenie się delikatnie zmienia. W ogóle zaskoczyło mnie to, że ten podkład delikatnie zastyga. Widać to na swatchu. On nie zastyga na sto procent, bo jak mocniej dociskam, to troszkę się rusza, ale stawia dosyć mocny opór. Także powiedziałabym, że jest to podkład na wpół zastygający, więc możliwe, że będzie trwalszy niż Bielenda Blue Matcha i że utrzyma się lepiej. Przechodzę sobie teraz do gąbeczki i delikatnie ten podkład doklepuję. Mam wrażenie, że jak on zaczął minimalnie zastygać, to zrobił się jakby troszeczkę pudrowy. Właśnie to wykończenie zaczęło się zmieniać i z takiego dosyć mocno świetlistego zrobiło się pudrowo-satynowe.
Ale wygląda to ładnie. Zdecydowanie ten podkład wygląda na skórze lekko, jest niewyczuwalny. Nawet powiedziałabym, że wygląda trochę jak druga skóra. I jest to podkład, który fajnie wygładza. Może nie jest to efekt wygładzenia, jaki daje na przykład podkład z Eveline. Chodzi mi o podkład Better Than Perfect, który naprawdę przepięknie wygładza, a również kosztuje jakieś dwadzieścia, dwadzieścia kilka złotych. Ale to wygładzenie jest widoczne. Dołożyłam sobie tutaj troszkę tego podkładu i widzę, że to krycie się zbudowało. Może nie jakoś mocno, ale jednak tak. I to miejsce się nie odcina. Także świadczy to o tym, że ten podkład ładnie się na siebie nakłada, ładnie się ze sobą zgrywa i pomimo tego, że tutaj mam jedną warstwę, a tutaj mam dwie, to wygląda to tak samo. Myślę, że jest to zdecydowanie plus tego produktu, tej formuły. Ok, tak wygląda strona z podkładem, tak strona bez podkładu. No biorąc pod uwagę, że on kosztuje jakieś piętnaście szesnaście złotych, to myślę, że naprawdę bardzo fajnie wypada, ładnie wygląda, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Także ja jestem zadowolona. Podkład nałożony na całą twarz i jak dla mnie wygląda to bardzo ok. Niestety mam na nosie suche skórki i one są widoczne, ale jest to moja wina, bo wczoraj miałam zrobić peeling, no i po prostu nie zdążyłam. Także gdyby ich nie było, no to ten nos wyglądałby lepiej, ale nie powiedziałabym, że te skórki są jakoś mocno podkreślone. Także na razie bardzo spoko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po przypudrowaniu. Lecimy sobie z korektorem od Lirene. Jestem go bardzo, bardzo ciekawa. Ma być to lekki, rozświetlający korektor, który idealnie wygładza skórę, skutecznie maskuje cienie pod oczami i wszelkie niedoskonałości. Nie wysusza i nie osadza się w drobnych zmarszczkach, nadając Twojej twarzy świeżego i wypoczętego wyglądu. W składzie mamy kwas hialuronowy, witaminę E oraz witaminę C. Pojemność to dziesięć mililitrów. Dostępne są dwa odcienie. Ja wybrałam sobie wersję zero jeden Light. Cena regularna tego korektora to trzydzieści złotych bez grosza. Myślę, że jak za dziesięć mililitrów jest to bardzo ok. Na promocji osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaczniemy sobie oczywiście od swatcha. Zobaczymy, jak ten kolorek będzie wyglądał. No niestety jest on dosyć żółty, bardziej żółty niż podkład. No a jest to odcień zero jeden Light. Także boję się myśleć, jakby wyglądał kolorek zero dwa Natural. Mam w ogóle wrażenie, że on jest trochę ciemniejszy od podkładu, także może się pod tym okiem odcinać i może nie wyglądać to dobrze. Tym bardziej, że widzę, że on zaczyna troszeczkę oksydować i idzie to w takie pomarańczowo-żółte tony. Co do formuły, to jest bardzo przyjemna, bo jest leciutka. Wykończenie faktycznie jest rozświetlające, ale bez przesady. Raczej takie naturalno świetliste niż mocno rozświetlające, więc myślę, że może to wyglądać ok.
No ale ten kolor jest naprawdę bardzo ciemny i bardzo żółty. Zacznę od nałożenia tego korektora po jednej stronie. No zobaczcie, jaki to jest odcień. Nie wiem dlaczego pomimo tego, że nie jest to dobrze przyjmowane, to marki nadal w to brną i robią kolory, które są żółte, pomarańczowe. No nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale jest to na pewno zły krok. Co do tego korektora, to on ma przyjemną formułę, rozprowadził się palcami bardzo ładnie, bardzo fajnie wtopił się i połączył z podkładem. Także gdyby nie ten kolor, powiedziałabym, że formuła przyjemna, ok, ale czuję, że on jakby mnie delikatnie piecze. Nie wiem, z czego to wynika, może chodzi tutaj o jakieś składniki pielęgnacyjne zawarte w tym produkcie, ale czuję lekkie pieczenie. Doklepałam sobie ten korektor gąbeczką i mam wrażenie, że ten kolor jakby troszeczkę się uspokoił. Może to jest kwestia tego, że po prostu zdjęłam nadmiar tego korektora, że on się przyczepił do gąbeczki i wygląda to po prostu delikatniej i lżej, ale zdecydowanie zagrało to na jego korzyść. Bardzo ładnie połączył się z podkładem, nie ma tutaj żadnego odcięcia, także pomimo tego, że kolory są inne, to ostatecznie fajnie to ze sobą zagrało. Wygląda to na pewno bardzo lekko, delikatnie. Mamy tutaj średnie krycie, ale ja takie lubię, także jak dla mnie jest to duży plus. No co do tego pieczenia, to zaczyna to powoli znikać. Na początku jak nałożyłam ten korektor, czułam to najbardziej. Po chwili już robi się coraz delikatniej, także może to jest kwestia jakiegoś składnika. No ale daję Wam znać, że tak jest. Zazwyczaj jak testuję korektory, a testuję ich na kanale bardzo dużo, no to nie ma czegoś takiego, że korektor jest po prostu wyczuwalny pod okiem, że daje na skórze efekt pieczenia, a tutaj coś takiego jest. Po drugiej stronie, jak nałożyłam ten korektor na świeżo, to zdecydowanie to czuję. Nauczona doświadczeniem nie chcę tego korektora skreślać, bo jakiś czas temu testowałam korektor z Hean, nowy korektor z Hean B B Serum i on też był pod okiem delikatnie wyczuwalny. Myślę, że z racji tego, że ma S P F, ale jak zaczęłam go używać regularnie, to już tego efektu nie było. W ostatecznym rozrachunku ten korektor wygląda bardzo ładnie i bardzo lekko. Troszkę przeraził mnie ten kolor, te ciepłe tony, ale wyszło na to, że on się bardzo ładnie dopasował. Po tej stronie już tego pieczenia w ogóle nie czuję, po tej stronie jeszcze delikatnie, ale widzę, że z każdą chwilą no ten efekt po prostu znika. Poza kamerą nałożyłam sobie odrobinę bronzera kremowego Paese i Krzyżkowska, jest to odcień zero jeden i możemy sobie przejść do przypudrowania twarzy. Zacznę od okolicy pod oczami, nałożę zarówno na twarz, jak i pod oczy ten sam puder. Bardzo często tak robię i to mi się sprawdza. Jest to Brush Up by Maxineczka Matte Loose Powder. Także biorę sobie pędzel, nakładam troszkę tego pudru. No i zobaczymy, jak ten korektor będzie wyglądał po przypudrowaniu.
Moim zdaniem nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Jak przypudrowałam ten korektor, no to osiągnęłam bardzo ładny, taki naturalny, delikatny efekt. Wygląda to lekko, nic mi się tutaj nie pozbierało. Także ten korektor jest bardzo dziwny i bardzo zaskakujący. Zaczynając od koloru, który w ogóle mi nie pasował, który był zbyt ciemny i zbyt ciepły, a fajnie to wyszło, bo ostatecznie bardzo ładnie połączył się z podkładem, no i dopasował się do mojej skóry, kończąc na tej dziwnej reakcji, na tym pieczeniu pod okiem, które po chwili zaczęło znikać. Także co do formuły, to jestem bardzo zadowolona. Jest lekki, delikatny, bardzo dobrze to wygląda. No ale jest to produkt, który ma swoje minusy. Przechodząc do podkładu, moim zdaniem przed przypudrowaniem wyglądał on naprawdę bardzo ładnie i jak za kilkanaście złotych, no to jest to zdecydowanie podkład wart uwagi. Pytanie tylko, czy dopasujecie sobie kolor, bo dostępne są tylko trzy odcienie, ale po przypudrowaniu również wygląda super. Zdecydowanie wygląda bardzo lekko, podbił się też ten efekt wygładzenia. Skóra naprawdę fajnie się prezentuje. No nie mamy tutaj super mocnego krycia, to trzeba przyznać, także jeżeli tego w podkładach szukacie, no to możecie nie być z niego zadowoleni. Ale ja takie krycie na co dzień bardzo lubię, chcę, żeby moja skóra przebijała, chcę, żeby wyglądało to jak najbardziej naturalnie i ten podkład mi to zapewnia. Nawet na czole, które jest u mnie trochę problematyczne i niektóre podkłady bardzo mocno podkreślają mi zmarszczki, podkreślają te linie. Ja do tej pory nie robiłam żadnych zabiegów, żadnych botoksów, także no naturalnie te zmarszczki u mnie występują. A ten podkład mi tego nie podkreśla, a wręcz powiedziałabym, że bardzo ładnie je wygładza. Także ja jestem naprawdę bardzo zadowolona, na pewno będę sobie tego podkładu używać, będę go dalej testować. On wygląda podobnie jak podkład Bielenda Blue Matcha, tylko moim zdaniem ma troszkę mniejsze krycie i jest troszeczkę lżejszy. Róż, który nakładam, to mój ostatni ulubieniec. Jest to wypiekany róż od N A M w odcieniu zero dwa Peach Iced Tea. Przepiękny brzoskwiniowy róż, który bardzo przypomina mi w wykończeniu róż z Rare Beauty. Także jakby co, gorąca polecajka. Na pewno jak będzie promocja, kupię sobie drugi odcień. Poza kamerą nałożyłam troszeczkę rozświetlacza od Catrice. Jest to produkt wypiekany w kolorze Sheer Shine. Do tego kilka piegów, pisak A A we współpracy z Amelią Szczepaniak, a na ustach konturówka Lifter Liner od Maybelline. Jest to numerek zero pięć. Makijaż ostatecznie wyszedł bardzo ok. Troszkę się bałam, że ten korektor zacznie się dziwnie zachowywać, bo jest bardzo nieprzewidywalny i że może powchodzi w załamania, będzie wyglądał ciężko, ale mam ten makijaż na twarzy już ponad godzinę, bo robiłam sobie jeszcze przerwę na szybkie śniadanie No i powiem Wam, że ten korektor wygląda super. Przechodząc już konkretnie do podsumowania nowości z Rossmanna, które dzisiaj testowałam, podkład bielenda Blur Effect bardzo mi się podoba. Przede wszystkim jest leciutki, wygląda naprawdę mega naturalnie, delikatnie. No ma on lekkie do średniego krycie, także raczej średniego plus tym produktem nie zbudujemy, nie jest to tego typu podkład. Ale na co dzień, kiedy chcemy osiągnąć fajny, lekki efekt, kiedy chcemy zrobić make-up no make-up, myślę, że ten podkład się bardzo dobrze sprawdzi. Ma być to podkład wygładzająco-napinający. Nie wiem skąd napinający, bo napięcia nie czuję i myślę, że nie jest to podkład pielęgnacyjno-makijażowy. Nie mamy w opisie informacji na temat składników pielęgnacyjnych, także nawet jeżeli tutaj są, no to są to znikome ilości, które raczej nie będą skóry napinać. Ale co do wygładzenia, tutaj bym się zgodziła. Myślę, że jest ono na skórze widoczne, a nie oszukujmy się, nie każdy podkład, który ma zapewnić nam wygładzenie, producent obiecuje nam wygładzenie, taki efekt daje. Tak naprawdę jedynym minusem jest tutaj kolorystyka, bo ja mam odcień zero jeden i on jest dosyć ciemny. Jak widzicie, dopasował się do mojej karnacji i się nie odcina, ale dla jaśniejszych karnacji może być za ciemny. Także najlepiej by było zesłaczować w drogerii te odcienie, odczekać chwilę, bo ten podkład minimalnie oksyduje i zobaczyć, jak te kolory po chwili będą na Waszej skórze wyglądać. Ten konkretny odcień zero jeden Light jest na początku taki delikatnie żółtawy i jasny, ale jak widzicie, fajnie się dopasował, zrobił się też taki bardziej neutralny, także ja jestem z niego zadowolona. Co do korektora lirene, to naprawdę ciężko mi jest go ocenić, mam bardzo mieszane uczucia, bo z jednej strony wygląda on przepięknie, no nie mam tutaj do niego żadnych zarzutów, a z drugiej strony po pierwsze ten kolor na początku jest naprawdę ciemny i jest no taki wręcz żółto-pomarańczowy, a po drugie jest wyczuwalny. Nie chcę tego korektora skreślać i mówić, że jest to bubel, bo to po chwili zaczęło znikać, to uczucie zaczęło znikać i później już znikło na sto procent i ja tego korektora nie czuję, no ale muszę Wam o tym powiedzieć. Może być tak, że dziewięćdziesiąt dziewięć osób, które przetestują ten korektor, nie będą tego czuły, ale jedna na sto jednak tak. Także ja daję Wam szczerze znać, że jak nałożyłam ten korektor na świeżo, to czułam minimalne pieczenie. Nie było to palenie skóry, nie było to jakieś super niekomfortowe, ale jednak było wyczuwalne. Jeśli chodzi o ten test, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie nowości, które dzisiaj z Wami przetestowałam, co o nich sądzicie, jak one się u Was sprawdziły. Podkład mnie ciekawi, ale szczerze mówiąc najbardziej jestem ciekawa tego korektora. Jestem ciekawa, czy u Was również wystąpił efekt, o którym mówiłam w trakcie filmu. Jak się na ten korektor zapatrujecie, co sądzicie, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!